Zanim staniesz się bogaty w świecie zewnętrznym, musisz najpierw stać się bogaty w swoim świecie wewnętrznym. To nie jest tylko motywacyjny frazes, to jest prawo twojego umysłu. Joseph Murphy odkrył mentalny skrót, aby natychmiast wygenerować to uczucie wewnętrznego bogactwa. A kiedy to robisz, wszechświat jest zmuszony odzwierciedlić ten stan wewnętrzny, przynosząc możliwości, pieniądze i obfitość do twojego życia. Pomyśl przez chwilę, ile razy pragnąłeś więcej pieniędzy, spokojnego życia, dobrobytu bez wysiłku. Ile razy wierzyłeś, że twoja rzeczywistość zmieni się tylko dzięki szczęśliwemu trafowi, awansowi, niespodziewanemu spadkowi? A co jeśli powiem ci, że wszystko to jest postawione na głowie? Że prawdziwa transformacja nie zaczyna się, gdy pojawiają się pieniądze, ale gdy twoja podświadomość akceptuje ostatecznie i bezdyskusyjnie, że już jesteś bogaty? To jest klucz, który Joseph Murphy wyjawił światu. Zrozumiał, że podświadomość nie rozróżnia wyobraźni od rzeczywistości. Odpowiada na to, co czujesz, w co głęboko wierzysz. Jeśli w tobie mieszka niedostatek, świat zadba o to, by potwierdzić twój niedostatek. Ale jeśli w tobie bogactwo już istnieje, wszechświat nie będzie miał innego wyjścia, jak zorganizować zewnętrzne okoliczności, aby to bogactwo stało się widoczne i namacalne. To nie jest piękna idea. To jest prawo. Prawo niewidzialne, ale tak realne jak grawitacja. Pytanie, które musisz sobie zadać, brzmi, czy twoja podświadomość wierzy, że już jesteś bogaty, czy też mimo pragnienia obfitości wciąż trzyma się myśli, że bogactwo jest odległe? Odpowiedź na to pytanie może zmienić absolutnie wszystko w twoim życiu. Bo jeśli twój umysł wciąż dźwiga ciężar braku, możesz marzyć, modlić się i ciężko pracować, ale będziesz wciąż odtwarzać tę samą ograniczoną rzeczywistość. Z drugiej strony, jeśli uda ci się przekonać podświadomość, że bogactwo jest już twoje, dzieje się coś niezwykłego. Otwierają się drzwi, na twojej drodze stają właściwi ludzie, w twoim umyśle pojawiają się genialne pomysły, jakby były szeptami wszechświata, a pieniądze płyną w nieoczekiwany sposób. W tym właśnie punkcie odkrycie Josepha Murphy'ego staje się tak potężne.
On nie tylko pokazał, że jest to możliwe, ale nauczył, jak to zrobić. A dzisiaj poznasz ten sekret krok po kroku w tak jasny sposób, że nie będziesz już mógł zaprzeczyć. Bogactwo nie zaczyna się na twoim koncie bankowym, zaczyna się na cichej scenie twojej wyobraźni. Pozwól sobie na refleksję. Co byś poczuł, gdybyś od dzisiaj mógł doświadczyć uczucia bycia bogatym bez czekania? Jakby to było budzić się rano i nosić w piersi spokojną, niemal magiczną pewność, że pieniądze do ciebie płyną? Czy potrafisz sobie wyobrazić pokój, jaki by to przyniosło? To jest doświadczenie, którego doznasz, gdy nauczysz się korzystać z tego mentalnego skrótu, który ujawnił Joseph Murphy. Ale uwaga! Na końcu tego filmu znajduje się objawienie, które jest jeszcze potężniejsze niż wszystkie inne. Objawienie, które może ostatecznie przekręcić klucz w twoim życiu finansowym. Dlatego zapraszam cię, abyś pozostał do ostatniej sekundy. Obietnica jest prosta. Jeśli przyswoisz to, co zostanie tu powiedziane, jeśli pozwolisz, by te słowa osiadły w twoim umyśle, nie tylko zmieni się twoje spojrzenie na pieniądze, ale również twoja materialna rzeczywistość będzie zmuszona dostosować się do tej nowej wibracji. A zanim pójdziemy dalej, muszę cię specjalnie zaprosić. Jeśli chcesz pogłębić ten proces, jeśli pragniesz uzyskać dostęp do transformujących praktyk, które wykraczają poza to, co zostanie tutaj powiedziane, w pierwszym przypiętym komentarzu znajduje się materiał, który jeszcze bardziej rozszerzy tę podróż. Został on stworzony dla ciebie, który czujesz w głębi duszy, że życie nie może polegać tylko na przetrwaniu, ale na rozkwitaniu w pełni i obfitości. Kliknij w link, ponieważ to może być punkt zwrotny, na który tak długo czekałeś. Teraz kontynuuj ze mną, bo z każdym słowem poczujesz, że twój umysł jest delikatnie prowadzony ku nowej percepcji. Percepcji, którą Joseph Murphy nazwałby wiarą w niewidzialne. Wiarą, która nie zależy od tego, co widzą oczy, ale która stwarza warunki, aby wcześniej niż myślisz, niewidzialne stało się widzialne. Masz zamiar zanurzyć się w ścieżce, która sprawi, że zakwestionujesz przekonania, zburzysz wewnętrzne mury i zbudujesz nową tożsamość dobrobytu. I pamiętaj, ostatnie objawienie jest najpotężniejsze ze wszystkich. Kiedy Joseph Murphy mówił o potędze podświadomości, nie posługiwał się pięknymi metaforami, aby pocieszyć zmęczone serca.
Ujawniał mechanizm umysłu tak precyzyjny jak tryby zegara. Wyobraź sobie przez chwilę, że twoja podświadomość jest jak żyzna gleba ogromnego pola. Wszystko, co w niej zasiejesz, rośnie, czy to ziarno bogactwa, czy ziarno biedy. Wielkie pytanie brzmi, co podlewałeś na tym polu każdego dnia? Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że spędza lata na pielęgnowaniu gleby niedostatku. Kiedy mówisz sobie, że nie masz pieniędzy, kiedy narzekasz na życie, kiedy boisz się, że nie zapłacisz rachunków, kiedy patrzysz na innych z zazdrością, wszystko to są nasiona. A podświadomość cicha i posłuszna odpowiada po prostu tak. Nie kwestionuje, nie wątpi, nie dyskutuje. Po prostu odtwarza w świecie zewnętrznym to, co w nią włożyłeś. Dlatego Joseph Murphy mówił, że wyobraźnia jest potężniejsza niż wysiłek, bo kiedy wyobrażasz sobie coś z intensywnością, kiedy czujesz, jakby to już było realne, siejesz ziarno bogactwa, które podświadomość przyjmuje bez oporu. A gdy już je przyjmie, cały wszechświat porusza się, aby to potwierdzić. Teraz pomyśl ze mną, kiedy ostatni raz poczułeś bogactwo, nie patrząc na swoje konto bankowe? Kiedy ostatni raz wziąłeś głęboki oddech i powiedziałeś sobie, już jestem bogaty, obfitość jest już moja, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wydawało się odwrotne. Większość nie potrafi tego zrobić, ponieważ uwarunkowanie niedostatku jest bardzo silne. Od małego uczymy się, że pieniądze są trudne do zdobycia, że nie starcza dla wszystkich, że tylko nielicznym się udaje. I te zdania, powtarzane tak wiele razy, stają się murami w podświadomości. I tu jest kluczowy punkt. Nie możesz przyciągnąć bogactwa, jeśli twój umysł wierzy, że na nie nie zasługujesz. Nie możesz żyć w obfitości, jeśli w tobie wciąż istnieje poczucie braku. Dlatego Joseph Murphy tak dużo mówił o przeprogramowaniu umysłu. Wiedział, że nie wystarczy tylko chcieć. Trzeba sprawić, by podświadomość uwierzyła. Ale jak to zrobić? Jak przekonać najgłębszą część umysłu, że już jesteś bogaty, nawet gdy oczy mówią co innego? Odpowiedź leży w sekrecie, który wydaje się prosty, ale niesie ze sobą niezmierzoną siłę. Uczucie. Kiedy zamykasz oczy i coś czujesz, podświadomość akceptuje to uczucie jako prawdziwe. Nie rozróżnia, czy to wspomnienie, wyobraźnia, czy zewnętrzna rzeczywistość. Dla niej wszystko jest teraźniejszością. Dlatego lęki materializują się z taką łatwością, bo kiedy się boisz, czujesz. A czując, dajesz podświadomości rozkaz do zamanifestowania. Ale ta sama zasada może być użyta do tworzenia dobrobytu.
Kiedy pozwalasz sobie poczuć emocję bogactwa, jakby już była częścią twojego życia, podświadomość zostaje przekonana. Zaczyna pracować cicho, dostosowując okoliczności, przyciągając ludzi, tworząc zbiegi okoliczności. Wyobraź sobie, że idziesz drogą. Z jednej strony jest ścieżka niedostatku, którą dobrze znasz, pełna ograniczeń, zmartwień i niepewności. Z drugiej strony jest ścieżka obfitości, pełna możliwości, szans i bezpieczeństwa. Podświadomość jest jak kierowca samochodu. Jedzie tylko tam, gdzie jej każesz. Ale językiem, który rozumie, nie są luźne słowa, ale emocje. Jeśli czujesz niedostatek, kierowca jedzie w złą stronę. Jeśli czujesz bogactwo, naturalnie kieruje się na stronę obfitości. I tu wkracza technika Josepha Murphy'ego. Mówił, przyjmij mentalnie uczucie już posiadanego bogactwa. Nie jutro, nie w odległej przyszłości, ale teraz. Przed snem zamknij oczy i poczuj, jakby twoje pragnienie już się spełniło. Wizualizuj, tak, ale nie tylko to. Zanurz się w uczuciu. Wyobraź sobie, że otwierasz drzwi domu, którego pragniesz, dotykasz mebli, oddychasz powietrzem tego miejsca. Poczuj ciężar banknotów w dłoniach, spokój, widząc dodatnie saldo, lekkość braku zmartwień o długi. Powtarzając ten proces noc po nocy, przeprogramowujesz podświadomość. Siejesz ziarno bogactwa. A jeśli będziesz je dalej podlewać, prędzej czy później pole zakwitnie. Ale oto jeszcze głębsze objawienie. Nie wystarczy czuć bogactwo od czasu do czasu jako odizolowane ćwiczenie. Trzeba nosić te wibracje przez cały dzień, bo każda myśl jest cichym rozkazem. Każda emocja jest wiadomością wysyłaną do podświadomości. Dlatego jeśli cały dzień się martwisz, nawet po pozytywnej wizualizacji wieczorem, anulujesz efekt. To jak podlewanie rośliny, a zaraz potem wyrywanie jej z ziemi. Wyzwanie polega nie tylko na wizualizowaniu, ale na życiu tak, jakby to już było. A to nie oznacza wydawania pieniędzy, których nie masz, ani udawania życia, którego nie posiadasz. Oznacza dostosowanie swojego stanu wewnętrznego. Chodzenie z podniesioną głową, mówienie z pewnością siebie, uśmiechanie się nawet przed znalezieniem powodu, kultywowanie wdzięczności za małe rzeczy, to postawy, które wzmacniają w podświadomości ideę, że już jesteś zamożny. I tutaj muszę dotknąć bolesnego punktu.
Wielu wierzy, że nie mogą odnieść sukcesu, ponieważ życie jest niesprawiedliwe, ponieważ urodzili się w trudnych warunkach, ponieważ świat faworyzuje tylko niektórych. Ale prawda jest taka, że podświadomość nie rozróżnia bogatych i biednych, uprzywilejowanych i pokrzywdzonych. Odpowiada tylko na to, co jest w niej zapisane. To może być trudna wiadomość, ale jest też najbardziej wyzwalająca. Oznacza to, że nie jesteś zakładnikiem przeszłości, rodziny czy okoliczności. Oznacza to, że możesz zmienić kurs dzisiaj, wybierając, co czuć i w co wierzyć. A jeśli w tym momencie myślisz, ale jak mam czuć bogactwo, skoro wszystko wokół mnie krzyczy niedostatek? Odpowiedź brzmi, zacznij od małych rzeczy. Poczuj się bogaty, mogąc głęboko oddychać. Bogaty, mogąc pić czystą wodę. Bogaty, mając marzenia i zdolność do wyobrażania. To pozornie proste uczucie otwiera w tobie przestrzeń. A kiedy podświadomość dostrzega te wibracje, odpowiada, tworząc sytuacje, które wzmacniają ten stan. Może jeszcze nie zobaczysz milionów na swoim koncie, ale zobaczysz pojawiające się możliwości, właściwych ludzi wchodzących w twoje życie, pomysły pojawiające się w nieoczekiwany sposób. Obfitość przychodzi falami, a każda fala, którą otrzymujesz, przygotowuje drogę dla następnej. I pamiętaj, wszechświat nie daje tym, którzy proszą z rozpaczą, ale tym, którzy czują z pewnością. Twoja wiara nie jest mierzona słowami, ale stanem wewnętrznym, który podtrzymujesz. Joseph Murphy mówił, że podświadomość jest jak wierny sługa, który wykonuje rozkazy. Więc jakie rozkazy ostatnio jej wydawałeś? Jeśli zostaniesz ze mną do końca, odkryjesz najpotężniejsze ze wszystkich objawień, coś, co może naprawdę odblokować twoją manifestację na dobre. Ale zanim to nastąpi, muszę zrobić ważną dygresję. Jeśli chcesz przyspieszyć ten proces i zanurzyć się w technikach, które wykraczają daleko poza to, co mogę tu udostępnić, zostawiłem ekskluzywny materiał w pierwszym przypiętym komentarzu. Został on stworzony dla tych, którzy naprawdę pragną przekształcić swój umysł i tworzyć rezultaty, które wydają się cudami. Kliknij, gdy skończysz ten film, ponieważ może to być dokładnie to, czego potrzebujesz, aby raz na zawsze przekręcić klucz. Wracając, wyobraź sobie na chwilę, że w tobie jest sejf. Ten sejf przechowuje wszystkie twoje przekonania na temat pieniędzy, bogactwa i obfitości. Od dzieciństwa wkładałeś tam różne rzeczy. Zdania rodziców i nauczycieli, doświadczenia braku, historie o poświęceniu. Ten sejf jest zamknięty, a kluczem jest emocja.
Jeśli nadal karmisz emocje strachu, sejf tylko wzmacnia niedostatek. Ale jeśli zaczniesz karmić emocje wdzięczności, zaufania i poczucia bogactwa, sejf się otwiera i uwalnia zupełnie nowy strumień doświadczeń. To, czego uczy nas Joseph Murphy, to, że nie ma znaczenia, co jest teraz w sejfie. Ważne jest to, że możesz zmienić jego zawartość w każdej chwili, o ile świadomie zdecydujesz, co zasiać w podświadomości. I im więcej będziesz to robić, tym więcej zobaczysz znaków od wszechświata potwierdzających to. Niespodziewany pomysł, który generuje dochód. Okazja, która pojawia się tam, gdzie najmniej się spodziewasz. Kontakt, który otwiera drzwi, które wydawały się niemożliwe. Wszystko to są odpowiedzi podświadomości, odbijające się echem w świecie zewnętrznym. Teraz być może zadasz sobie pytanie, a co jeśli zrobię to wszystko i nic się nie stanie? To jest wątpliwość, która niszczy tysiące prób, bo wątpiąc, przerywasz proces. To jak sadzenie nasiona i codzienne rozkopywanie ziemi, aby sprawdzić, czy już wykiełkowało. Podświadomość potrzebuje zaufania. Potrzebuje, abyś spoczął w pewności, że już jesteś bogaty, nawet zanim to zobaczysz. I właśnie tu leży ostateczne objawienie, które zostawił Joseph Murphy. Kiedy mentalnie przyjmujesz uczucie bogactwa, nie powinieneś czekać, aby poczuć się szczęśliwym. Musisz czuć się szczęśliwy teraz, ponieważ szczęście nie jest konsekwencją bogactwa. Szczęście jest nasionem, które rodzi bogactwo. To jest najpotężniejszy klucz ze wszystkich. Nie czekaj na pieniądze, aby się uśmiechnąć. Uśmiechnij się teraz, a pieniądze przyjdą. Nie czekaj na obfitość, aby być wdzięcznym. Bądź wdzięczny teraz, a obfitość odpowie. Kiedy to głęboko zrozumiesz, zdasz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś daleko od bogactwa. Zawsze było w tobie, czekając tylko, aż twoja podświadomość uwierzy. Bogactwo nie zaczyna się w banku, nie zaczyna się od podpisanej umowy, zdobytej pracy czy zamkniętego interesu. Bogactwo zaczyna się, gdy mówisz swojej podświadomości z absolutnym przekonaniem. Już jestem bogaty. To proste zdanie, gdy jest prawdziwie odczuwane, jest w stanie otworzyć niewidzialne drzwi, poruszyć ukryte mechanizmy i aktywować połączenia, które do tej pory wydawały się niedostępne. Joseph Murphy zrozumiał coś, co niewielu ma odwagę zaakceptować. To nie świat kształtuje twój umysł, to twój umysł kształtuje świat. Wszystko, czego doświadczyłeś do dziś, jest odbiciem obrazów, emocji i przekonań, które były odkładane w podświadomości przez całe twoje życie.
A jeśli nie jesteś zadowolony z tego, co widzisz, odpowiedź nie jest na zewnątrz. Odpowiedź leży w cichej głębi twojej duszy, w miejscu, w którym możesz siać nowe nasiona, nie prosząc nikogo o pozwolenie. To tutaj następuje wielki przełom. Kiedy przyjmujesz uczucie bogactwa teraz, nie czekając na zewnętrzne znaki, dzieje się coś magicznego. Uwalniasz się od niewoli kiedy? Ile razy mówiłeś sobie, kiedy będę miał pieniądze, będę szczęśliwy. Kiedy zdobędę tę pracę, będę spokojny. Kiedy osiągnę ten cel, wreszcie będę żył w obfitości. To kiedy jest pułapką, która więzi miliony ludzi. Bo podczas gdy czekasz, podświadomość wciąż otrzymuje rozkaz, że to jeszcze nie nadeszło. A jeśli wierzy, że jeszcze nie nadeszło, wszechświat może odpowiedzieć tylko, trzymając cię w wiecznym oczekiwaniu. Ale kiedy przełączysz klucz i zaczniesz mówić „już jestem”, wszystko się zmienia. Przestajesz gonić za życiem i zaczynasz przyciągać życie do siebie. Obfitość nie jest już odległym celem, ale stałą obecnością, która objawia się w szczegółach, w spotkaniach, w codziennych cudach. I może zadasz sobie pytanie, ale co, jeśli się oszukuję? Co, jeśli będę udawać bogactwo, a pozostanę biedny? To jest najważniejszy punkt ze wszystkich. Nie oszukujesz się, dostrajasz się. Przenosisz do teraźniejszości rzeczywistość, która zawsze była możliwa, ale pozostawała uśpiona, ponieważ upierałeś się przy wibrowaniu w niedostatku. Udawanie to życie w kłamstwie. Odczuwanie to tworzenie prawdy. A kiedy podświadomość czuje, nie dyskutuje, tworzy. To jest ostatnie objawienie, najpotężniejsze ze wszystkich. Sekretem nie jest chcieć bogactwa. Sekretem jest czuć się bogatym, zanim zobaczysz bogactwo. To żyć tak, jakby to już było, nie czekając na pozwolenie od świata zewnętrznego, ponieważ świat zewnętrzny jest tylko lustrem, a to lustro, prędzej czy później, odzwierciedla to, w co decydujesz się wierzyć. Więc zapraszam cię do zawarcia paktu z samym sobą. Dzisiaj, teraz. Paktu, aby nie karmić już podświadomości zdaniami o niedostatku, strachu czy wątpliwościach. Paktu, aby zacząć czuć każdego dnia bogactwo, które już w tobie istnieje. Nie czekaj, aż zmieni się twoje konto, aby się uśmiechnąć. Uśmiechnij się teraz. Nie czekaj, aż pojawią się możliwości, aby być pewnym siebie.
Bądź pewny siebie teraz. Nie czekaj na przyszłość, aby być wdzięcznym. Dziękuj teraz. A jeśli wprowadzisz to w życie, nie tylko jako przelotne ćwiczenie, ale jako styl życia, zauważysz, że życie zaczyna się naginać do twojej nowej wibracji. Ludzie zauważą w tobie inną obecność. Możliwości będą wydawać się zbiegami okoliczności. Pomysły będą pojawiać się w twoim umyśle, jakby pochodziły z wyższego miejsca. Wszystko to dlatego, że w ciszy twoja podświadomość już przyjęła rozkaz. Jesteś bogaty. I w tym momencie twoja podróż przestaje być desperackim poszukiwaniem, a staje się doświadczeniem świadomej manifestacji. Nie jesteś już żebrakiem proszącym o okruchy od wszechświata. Jesteś twórcą, dziedzicem nieskończonej obfitości, a kiedy tak żyjesz, cały wszechświat sprzyja ci. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że coś w tobie rozpoznaje tę prawdę. Może jakiś głos wciąż próbuje wątpić, ale inny głos, głębszy, cichszy, szepcze, że to ma sens. Posłuchaj tego głosu. To głos twojej własnej podświadomości, próbującej przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś. I zanim skończymy, muszę cię o coś bezpośrednio poprosić. Jeśli ten film w jakikolwiek sposób cię poruszył, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał. Wydaje się to prostym gestem, ale dzięki temu możemy dotrzeć z takimi wiadomościami do jeszcze większej liczby osób, które tego potrzebują. I pamiętaj, w pierwszym przypiętym komentarzu jest link przygotowany dla Ciebie, aby jeszcze bardziej rozszerzyć tę ścieżkę manifestacji. Nie ignoruj tej okazji. Może to być dokładnie to, czego potrzebujesz, aby raz na zawsze żyć życiem, o którym zawsze marzyłeś. Wszechświat nie odpowiada na to, o co prosisz słowami, ale na to, co podtrzymujesz uczuciem. Więc wybierz czuć bogactwo teraz, wybierz żyć w obfitości teraz. I zobacz na własne oczy, jak niewidzialne ugina się przed twoją decyzją. Bo na końcu wielka prawda jest taka: nie musisz stawać się bogaty, już jesteś.